Cześć, witam na kanale Smaczny Dzień. Dzisiaj przygotujemy sobie rogaliki z czekoladą. Całe zestawienie składników znajdziesz również w opisie filmu, a więc zaczynajmy. Ciasto francuskie rozwijamy. Ja będę używał noża do pizzy, do krojenia. Kroimy przez środek. Następnie dzielimy na 4 części. Następnie kroimy po przekątnej prostokąta. W ten sposób. Jeśli jesteś nowy na kanale, nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić komentarza, dać łapki w górę. Dzięki. Następnie używamy czekolady. Ja użyję tej najpopularniejszej, nie trzeba wymieniać nazwy. Będę potrzebował do tego jeszcze dwie małe łyżeczki. I nakładam czekoladę w ten sposób. Na moim kanale postaram Wam się pokazywać proste przepisy, no praktycznie do zrobienia dla każdego. Następnie dodaję odrobinę cukru waniliowego. Szczyptę cynamonu ruszyłem tak na czekoladę. Właśnie w ten sposób. No i zabieramy się do zawijania naszych rogalików. Przyjrzyjcie się dokładnie. Robimy to właśnie w ten sposób. Zwijamy i na końcu możemy sobie lekko dognieść różki, zagiąć w ten właśnie sposób. Do takich rogalików możemy zamiast czekolady dodać również mus jabłkowy, na przykład dodać szczyptę cynamonu albo nawet ulubiony dżem, jak kto lubi. Rogaliki przekładam na blaszkę. Następnie roztrzepuję jedno jajko w misce. Posłuży nam do smarowania naszych rogalików. No i smarujemy każdy rogalik dokładnie. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, bardzo mi to pomoże w rozwijaniu kanału. I tak przygotowane rogaliki wstawiam do piekarnika rozgrzanego na 180 stopni, opcja góra-dół, na około 20 minut. I rogaliki gotowe, widzicie, piękny złoty kolor. Zobaczcie, jak wyglądają w środku. Czekolada się rozpływa, jeszcze gorące. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki, cześć.